Normalnie.
No wiesz, tak przy tym.
No też.
Chłopa chłopaki.
Ale tak normalnie gadać, tak?
Ej, chłopaki.
No co? No co?
Bo ja, bo nie byliście, nie, nie będziecie źli. Jeśli was będę klepał!
Padam. Dobra, jestem na koksie.
To nie będziecie źli? Chłopaki.
Będziemy.
Ale mi laguje trochę. Ja nie mogę nikogo klepać.
Dobra, triple, triple.
Dobra, bez tripla, chłopaki. Czemu ja was klepać nie mogę?
Możesz.
Macie tą ochronkę? Chłopaki, chłopaki. Ej, Zby, Żbiku, coś masz jakieś... No co taka garda porządna?
<laughs>
Ja Żbika nie mogę klepać, to jest jakieś trochę dziwne. Żbiku, ja ci chyba ani jednego z... tego nie zadałam jeszcze. Ale ja tak sądzę.
ByKu jest koksa.
Zjadłem.
Dobra.
Ja już jestem na koksie. No.
No to gryz dla ciebie, chłopie. Dobra, to się pewnie...
E, to znaczy już nie.
Już się pewnie już koks skończy. Chłopie, ja sobie zjem koksa.
Ile masz koksów?
On już se.
Dobra, dawaj tripla, dawaj tripla.
A ile masz koksów?
Nie wiem, bez tripla, nie tak.
Weny Gaming, ile masz koksów?
Jednego jeszcze.
No, ja już mam tylko dwa rewki.
Dedam, dedam!
E, no.
Dwa serca! Dwa serca mam, a mam jednego koksa. Dobra, polizałem prawie. No bo jest dedam, są straszne lagi, chłopaki. Ile ty masz refów? Zero.
Au, ja padam. Jednego jeszcze.
No to co to ma być, że tak dużo jesz? Ja tak nie mogę.
No kurde, no to jak sam nas zacząłeś, ja z uzbrojeniem, ca- które cały czas mam, kurde. No kurde, padnę, no.
A ja to.
No jesteśmy źli chyba, co?
No i Zbiku teraz kaplica, no. No Zbiku masz kaplicę teraz, bo mnie wkurzyłeś. Zbiku lagi. Lagi serwa.
No ty też masz trochę.
Lagi lagi Zbiku. Zbiku trochę są lagi, ale okej. Zjadłeś koksa?
No, już nie mam koksów.
To jest dla ciebie, ja mam jeszcze tylko trzy. Coś ty tripla włączył? Tak to czuję.
Nie, na dublu. Ona wala w byszkę jak chory.
<laughs> Spoko, spoko, chłopaki. Nie martwcie się, i tak nie zdedacie. Ja mogę zdedać, ale mi się nie chce. Dobra, dwa serca. Zdedam. Przestań klepać, przestań klepać. Jaki ty masz miecz? Pięć, dwa?
Pięć, dwa.
Jest taki dobry, chłopie.
Miałeś mieć jeden.
Chłopie, czemu masz taki dobry?
Kurde, ktoś mi na początku.
Ej, bania siadła! Bania mi siada, przestań! Żbiku, Żbiku, przestań!
To jest jestem oszustą, nie ma bata, też to nagrywam. Dzięki za klepę, ziom.
O kurde, wziął tyle koksu, że hej.
No, mam dwadzieścia. Nie ma orania.
Pozdrawiam.
Zbiku, no ogarnij się, przepraszam, no.
Jestem oszustą, dziękuję za uwagę.
Dobra, to się